Tak teraz mi się Tusk kojarzy z czymś takim, jako goły tyłek w ryżej peruce i on jest wystawiony na wszystko. No, formalnie jest premierem, ale nie zachowuje się ani nie rządzi jak premier. To ten balon pluje pańską własną śliną i pierdzi.
Formalnie premierem polskiego rządu.
Nie, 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 ja pytam, kim on jest, bo on jest moim zdaniem, on sam nie wie, kim jest, jest tak ogólnie nikim. To Donald Tusk to jest...
Czy polityk może upaść niżej? Co trzeba zrobić, żeby wyborcy powiedzieli dość i zasugerowali ci zmianę imienia, koloru włosów i najlepiej emigrację na Madagaskar? Wygląda na to, że Wojciech Cejrowski znalazł odpowiedź na to pytanie i nie zawahał się nią podzielić. Jego wypowiedzi o Donaldzie Tusku są tak ostre, że nie jeden premier chciałby, żeby internet o nich zapomniał. Ale internet nie zapomina. A my sprawdzimy, czy za tą brutalną krytyką kryje się coś więcej niż tylko chęć wywołania skandalu. Czy Cejrowski to tylko kontrowersyjny showman, a może głos rosnącej frustracji Polaków? Zacznijmy od fundamentu, na którym opiera się zaufanie do każdego lidera. Wiarygodności, a raczej w tym przypadku jej spektakularnego braku. Cejrowski w jednym ze swoich nagrań wprost stwierdza, że analizowanie wypowiedzi Tuska jest kompletnie bezcelowe. Dlaczego? Bo jego zdaniem premier potrafi głosić zupełnie sprzeczne tezy, zmieniając zdanie z dnia na dzień i z miasta do miasta. Porównuje go do... A zresztą sami posłuchajcie.
Zadam panu pytanie, które zadaję różnym moim znajomym, oni czasami przysyłają coś tam z Tuska, cytaty albo mema jakiegoś.
Dobra.
Po co, czy w jakim celu my o nim rozmawiamy? I jego wypowiedzi nie liczą się w ogóle w żaden sposób, ponieważ są wzajemnie sprzeczne jedna po drugiej dzień po dniu.
E.
I to nie jest, że upłynęło trzydzieści lat obserwacji i doszliśmy do wniosku w długim cyklu, że coś jest nie, z tym klimatem, moje predykcje poprzednie były nieprawidłowe. Nie! On dzień po dniu co innego, miejscowość po miejscowości mówi co innego, więc czemu my się zajmujemy tym kłamcą?
Tylko...
Jest hałaśliwy, ale to tak jak, proszę pana, balon, który pan nadmuchał i puszcza pan w pokoju. To ten balon pluje pańską własną śliną i pierdzi, ale jest kompletnie nieistotny dla tego pokoju.
Dobra, wycofuję się, wycofuję się.
Obojętne w co uderzy, obojętne ile czasu będzie fruwał, to Donald Tusk to jest...
Mocne słowa, ale czy wyssane z palca? Weźmy na warsztat słynne sto konkretów na sto dni, ogłoszone z pompą. Brzmiało to jak precyzyjny plan działania, a nie jak lista pobożnych życzeń do świętego Mikołaja. Sam Tusk zapewniał z kamienną twarzą sto konkretów w sto dni, to nie puste słowa. No cóż, rzeczywistość okazała się bardziej brutalna niż kampanijny spot. Już po stu dniach, jak skrupulatnie wyliczył portal Demagog, zrealizowano w pełni zaledwie dwanaście obietnic. To oznacza, że bardzo duża część szumnie zapowiadanych konkretów albo wciąż jest w powijakach, albo trafiła do politycznej zamrażarki obok innych niewygodnych tematów dla naszej kochanej koalicji. Wojciech Cejrowski kwituje to krótko, sugerując, że Tusk jest zagubiony i sam nie wie, kim jest, bo nie rządzi jak premier.
Kim jest do, Donald Tusk pensjonariuszką? Kim jest obecnie?
No, formalnie premierem, formalnie premierem polskiego rządu.
To, to... Nie, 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 ja pytam, kim on jest, bo on jest moim zdaniem, on sam nie wie, kim jest, jest tak ogólnie nikim. No, formalnie jest premierem, ale nie zachowuje się ani nie rządzi jak premier, tylko się ciska po kraju, tam jakieś przemówienia w salach gimnastycznych głosi w momencie, kiedy nie ma żadnych wyborów. Wykręca się sianem z różnych rzeczy, jakąś taką akcję propagandową robią. Nie wiadomo po co i dla kogo, bo teraz nie mogą na tej akcji propagandowej żadnego głosu zdobyć, więc po co jest ta akcja propagandowa?
No, <laughs> no i mówię, że dlatego Tusk się miota.
I, i, i teraz Tusk jest, Tusk jest zagubiony, nie wie kim jest, poparcie traci wśród swoich różnych koalicjantów i się miota. Więc kim jest Donald Tusk? On nie wie. Ja tak jak patrzę na niego, to mi się wydaje, że on sam nie wie.
Dobrze, to może pan, to może pan będzie potrafił, <laughs> będzie pan potrafił mu pomóc jakoś w tej określeniu swojej tożsamości.
Nie, nie mam, nie mam powodu. Nie, nie, to tak jak z, z dzieckiem czasami yy, wobec mnie stosowano. Yy, ojciec przytrzymywał matkę, mówi, niech się wywali, to się czegoś nauczy. Sam chciał. Mówiłaś mu, żeby założył inne buty na lód, niech się teraz wywali. No i Donald Tusk niech się teraz wywali sam. Wszystko, co robi, co zrobił do tej pory przed wyborami, w trakcie i po, na własną prośbę. To on wyskoczył jak Filip z konopi i mówi, że tam sto ustaw w ciągu stu dni.
Nie no, to znaczy oczywiście.
Co gdyby zapytał jakiegokolwiek faceta, który się zajmuje pisaniem ustaw, to on by mu powiedział, ale my nie wyrobimy się, żeby napisać. Nawet jak je pan już ma w głowie w tej chwili wymyślone, to my, nasze biuro prawne Platformy Obywatelskiej nie wyrobi się, żeby napisać. I proceduralnie się nie wyrobimy w Sejmie. W ogóle niewykonalne jest sto dni w sto ustaw. sto ustaw w sto dni.
No dobrze, ale niech
Kiedy spojrzymy na sondaż z maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w którym poparcie dla Koalicji Obywatelskiej spadło do dwudziestu ośmiu procent, trudno nie odnieść wrażenia, że te objazdowe występy faktycznie nie działają. Ludzie najwyraźniej wolą konkretne działania od politycznego stand-upu, od politycznych obietnic, a później mówienia, że ich się nie spełniło, ponieważ nie miało się stu procent głosów kraju.
Dostałem trzydzieści, niecałe trzydzieści jeden procent głosów. Mniej niż jedną trzecią. Mówię o zwycięstwie piętnastego października, ale ja dostałem trzydzieści jeden procent, znaczy ja, moja partia, trzydzieści jeden procent. Więc zrobiłem jedną trzecią z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek. Chyba uczciwy.
Żałosne i smutne jednocześnie.
A teraz przejdźmy do tematu, który rozpala Polaków jak żaden inny. Pieniędzy, a konkretnie gigantycznych pieniędzy, które historycznie i moralnie należą nam się od Niemiec. Mowa oczywiście o reparacjach wojennych. Tu Cejrowski nie bawi się w dyplomatyczne subtelności. Wprost stawia Tuskowi zarzut, że jest albo kompletnym agentem niemieckim, albo debilem, bo nikt przy zdrowych zmysłach nie rezygnuje z roszczeń opiewających na sześć bilionów złotych.
No to chyba miał dziadka z Wehrmachtu. No, kompletny agent niemiecki albo debil. Proszę sobie, żeby Tusk sobie wybrał jedną z tych dwóch opcji. Bo kto rozsądny, dowolny. Kto rozsądny, jak mu się należą jakieś pieniądze, ma roszczenie na tak ogromną kwotę. Kto się zrzeka? Każdy rozsądny walczy, bo jak kwota wynosi sześć bilionów i potem jeszcze dwieście dwadzieścia miliardów, to nawet jak całej nie zapłacą, to póki się będę targował, to mam szansę przynajmniej na jakiś kawałek. Mam ich szansę gryźć, mam szansę za każdym razem, jak Niemcy czegoś od Polski potrzebują, głosu jakiegoś w ramach Unii Europejskiej, sprzedać u nas kolejne wiatraczki, za każdym razem wracam z tymi sześcioma bilionami i mówię, żeby coś zapłacili. No to w którymś momencie mam szansę coś utargować, a jak się zrzeknę, to już nie mam szansy utargować nigdy. Nawet gdyby się pojawiła okazja, bo tego Sztolca, czy jak on tam się nazywa, zmienią, przyjdzie jakiś mydłek inny, który też miał dziadka z Wehrmachtu, z tej samej drużyny i nagle okazuje się, że się dogadujemy jak Orban z Putinem. I że możemy coś, dobra, dobra, coś wam zapłacę, no, no lubię cię, to ci coś zapłacę. Kto się zrzeka forsy w, w takich liczbach?
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku rząd PiS na podstawie monumentalnego, liczącego tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt jeden stron raportu, oszacował straty Polski na sześć i dwie dziesiąte biliona złotych. Odpowiedź kanclerza Scholza była krótka i arogancka. Sprawa prawnie i politycznie zamknięta. A obecny rząd stwierdził, że Polska co prawda nie zrzekła się roszczeń, ale priorytetem jest strategiczne partnerstwo z Niemcami w ramach Unii Europejskiej. Brzmi to trochę jak dłużnik powiedział, że nie zapłaci, więc dla dobra relacji nie będziemy go już nękać. Od wielkiej polityki i bilionowych roszczeń przejdźmy do stylu i godności, a raczej ponownie ich braku. Cejrowski w jednym ze swoich najbardziej wulgarnych, ale i obrazowych porównań zestawia Donalda Tuska z Jerzym Urbanem.
Tak jak kiedyś Urban był przedstawiany jako goły tyłek z uszami w karykaturach. Tak teraz mi się Tusk kojarzy z czymś takim, jako goły tyłek w ryżej peruce I on jest wystawiony na wszystko. Czy mu termometr wsadzą, czy kopniaka przyłożą. On jest po prostu wystawiony. Proszę mi przyłożyć w tyłek w odpowiednim kierunku, ja będę wszystkim, co chcecie. Gościem z termometrem w tyłku, albo na patyku będę, albo polecę tam, gdzie mnie kopniecie.
To porównanie nie wzięło się znikąd. Zestawienie Tuska z Urbanem, rzecznikiem komunistycznego reżimu, krąży w debacie publicznej od lat. Porównanie Cejrowskiego uderza w czuły punkt, w postrzeganie Tuska jako polityka do bólu pragmatycznego, gotowego na każdy kompromis i każdą woltę, byle tylko osiągnąć cel. To obraz polityka pozbawionego kręgosłupa moralnego, który dostosuje swoje poglądy do aktualnej pogody politycznej. Żeby jednak nie było, że Cejrowski jest monotematyczny i skupia się tylko na obecnym premierze, warto zauważyć, że jego ostre pióro, a raczej język, nie oszczędza nikogo. To krytyka wymierzona w całą klasę polityczną, która jego zdaniem zawodzi na całej linii. Najlepszym dowodem jest jego bezpardonowy atak na Jarosława Kaczyńskiego.
Jarosław Kaczyński jest odpowiedzialny za tysiące wymordowanych w Polsce dzieci narodowych. Jego ręce ociekają krwią, bo zbierał głos Ciemnogrodu, moherowych beretów, jeździł do Radia Maryja i telewizji Trwam, obiecując zaostrzenie ustawy aborcyjnej. A potem, szczególnie w pierwszej kadencji, jak przynosiliśmy projekt zmiany ustawodawstwa w Polsce, to Kaczyński robił wszystko, żeby to trafiło do szuflady, do zamrażarki. Nie teraz, teraz nie możemy. Dzieci były mordowane, a Kaczyński nic nie robił, choć obiecał pewnej grupie ludzi, zagłosujcie na mnie, ja wam to załatwię.
Ten szerszy bunt Cejrowskiego przeciwko temu, co postrzega jako hipokryzję i uległość polskiej polityki, widać też w jego zaskakującym pomyśle zmiany hymnu narodowego. Uważa on, że słowa „dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy” są wyrazem służalczości i nie przystoją godności suwerennego narodu. Proponuje w zamian Rotę Marii Konopnickiej lub Boże, coś Polskę.
Uświadomiłem sobie, że już dawno powinniśmy wymienić hymn na innych kandydatów, którzy stali w kolejce. Otóż ta służalczość w hymnie dał nam przykład Bonaparte. Mnie to zawsze denerwuje, bo suwerenny kraj nie wyśpiewuje jakiemuś Bonapartemu, że to on nam dał przykład, jak się wybijać na niepodległość. Wolałbym Rotę Marii Konopnickiej albo Boże coś Polskę. To są pieśni na hymn.
To nie jest nowy pomysł. Takie debaty już nieraz się toczyły. To wezwanie do odrzucenia tego, co w polskiej tożsamości jest, jego zdaniem, naznaczone obcym wpływem i poddaństwem, a zwrócenia się ku temu, co rdzenne i bezkompromisowe. To symboliczny gest odrzucenia całej klasy politycznej, która zdaniem krytyków zbyt chętnie szuka wzorów i akceptacji za granicą, zamiast twardo stać na straży polskiego interesu. Podsumowując, można się z Cejrowskim zgadzać lub nie. Można uważać jego język za prostacki, a porównania za obrzydliwe, ale nie można odmówić mu jednego. Trafnie diagnozuje punkty zapalne, które bolą znaczną część polskiego społeczeństwa. Jego brutalna krytyka Tuska, Kaczyńskiego i całego establishmentu Trafia na podatny grunt, bo ludzie są zmęczeni niespełnionymi obietnicami, politycznymi grami i poczuciem, że polski interes zbyt często jest spychany na dalszy plan. Czy Donald Tusk po obejrzeniu takich nagrań chciałby, żeby zniknęły z internetu? Być może, ale pytanie brzmi, czy problemem są nagrania, czy może polityka, która daje paliwo do tak ostrej krytyki? Czy Cejrowski to tylko skandalista, czy może nieoficjalny trybun ludowy, który mówi to, czego politycy boją się usłyszeć? A jakie jest wasze zdanie? Czy premier Tusk powinien spakować walizki, a może to Cejrowski powinien stonować swój język? Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę i subskrypcji, bo bez tego algorytm potraktuje nas tak, jak nasi politycy traktują swoje obietnice. Do zobaczenia. Siema!